No, wróciliśmy do nagrywania. Tu skoczyłem tylko, przy, ten obraz tak przypadkowo zniszczyłem. Masz ten obraz. Yy, zabrałem sobie dwa lime, lime coś tam. No i przełączyłem teraz dźwignię. Może w końcu coś tu się... W dalszym ciągu nic tu się nie otworzyło.
O jest, mam coś.
Co masz?
Dźwignia.
To ci przeciągnij.
Od, przeciągnąłem. Może znowu coś tam znowu od razu.
No i nic dalej nie ma.
No. Fuck.
Dupa, ściągam te obrazy.
A gdzie ty przyciągnąłeś niby jakąś dźwignię? To ma być na dół, no.
A ta jest do góry.
Ej, no nie... Ej, tam jest skrzynka.
Tak.
Otworzyłeś ją?
Tak, wszystko sprawdzałem. One mają chyba być do góry.
Nie, do góry przecież były.
No fajnie, że tutaj jeden był na dół i ja go pociągnąłem, był do góry teraz.
O, a nie, tu jest... Czy ty...
To już znalazłem. Jestem pokój z, re z restem. Mi się uda... Trzeba było wszystko jakoś pozaznaczyć. Tam ja wrzuciłem coś, tam była płytka. To jest to, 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 to.
Tak, psuj obrazy, super.
No i co mnie to obchodzi, bo już wiemy wszystko, gdzie co jest, tylko... Kurde. Wszystkie na dół czy do góry bierzemy?
Więc trzeba jakoś poustawiać je tajemnie.
Ale nie, bo patrz. Płytka jest naciśnięta? Jest naciśnięta.
Ej! A może to trzeba nacisnąć, te stoliki?
Tak, stolik... Nie, stoliki nie mają żadnego oddziaływania. Niestety.
Skąd wiesz? A może pod spodem coś jest?
No właśnie nie mogą. Nie mogą przeszkadzać przez to.
Nie?
Nie, bo ja się znam. Niestety.
Ta.
No, fucking hell. Ała, ale mnie coś zlagowało przed chwilą. Takie klateczki. Wszystko prze-, poprzełączałem. Słyszę, słyszę, słyszę. Słyszę, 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 słyszę. Słyszę, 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 słyszę.
No nie wiem, ty. Masakra.
Żal, żal. Czekaj, weź wszystkie do góry, robimy.
Tak było.
No właśnie nie wszystkie. Ta, dwie, które ja znalazłem, były do góry, e, były na dół z automatu i później je przestawiłem do góry.
A tu mam na dół czy do góry?
Tu ona była do, ona była do góry, a ja ją przestawiłem na dół. Albo odwrotnie, nie wiem. No, kurde, nie wiem, no co tu można zrobić? Masz jakiś pomysł?
Nie wiem.
Obojętnie co, walnij coś głupiego, żeby coś było.
Mm, ja bym kupił masło.
No to ja też, ale to się niestety nie, no, nie pomoże. Cześć, zamknijmy te, które już przeszliśmy, ok? Które sprawdzaliśmy.
No ale po co? Super.
<laughs> Patrz. Widzisz to?
Ja mam tutaj Monalizę, wiesz?
Ja mam babkę, która zamiast jest mon... zamiast ten trzymać, taka podróba Monalizy, która zamiast trzymać tego, tego, nie, znaczy babkę z gronostajem, tylko że z owieczką.
Ja mam ładną tą Monalizę, bo...
Ja mam babkę z gronostajem, tylko że z owieczką.
Super. No lol.
Rżal. Ps.
No tu nie ma nic. No.
Zaraz się normalnie wkurzę i zbuduję komputer, wiesz?
O ja, to będzie strasznie. Ja bym ci powiedział, żebyśmy tutaj zrobili cięcie.
Nie.
I tyle. I poszukać tego wyjścia.
Ej, czy na tej się nie da stawiać tego? Nie da się stawiać obrazu? Żal. Nie da się. Aha, bo to jest to. No tak.
Ej, Kamil.
Co?
Weź zrób cięcie i tu rozkminimy co i wiesz, do tego się może coś wcześniej doda przed filmiku i będzie dobrze.
No dobra, dobra, jakoś się to
No to dawaj, zrób cięcie.